Jestem opiekunem koła naukowego ARTstudio, koła, które zajmuje się propagowaniem sztuki, rysunkiem, malarstwem, historią sztuki. I w ramach tego koła studenci mają różne projekty, które właśnie promują nasz wydział. Takim projektem bardzo rozpoznawalnym to jest projekt kopiowania wielkich polskich twórców. Mamy również od niedawna otwartą nową galerię, mamy już własną galerię, Galerię Łącznik, która znajduje się przed aulą budynku C. Prezentujemy jedną z grafik z teki Wallarda, tak zwanego marszanda Picassa. Tą tekę Picasso przekazał podczas pobytu w Polsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Przekazał nam, Polakom, do Muzeum Narodowego tą tekę. To akurat praca nie jest z tej teki prezentowana, ponieważ jest to z prywatnej kolekcji. Natomiast tylko Muzeum Narodowe posiada, no i z pewnością jakiś może kolekcjoner prywatny gdzieś w ukryciu posiada taką pracę. Jest to wyjątkowe dzieło z tej teki, z wyjątkowej teki, najsłynniejszej teki Picassa. W ramach dwudziestego Podlaskiego Festiwalu Nauki i Sztuki zapraszam serdecznie do obejrzenia również grafiki, którą prezentujemy w oryginale Pabla Picassa pod tytułem Pijący minotaur z kobietą. Wszystkie galerie na naszym wydziale można zwiedzać od poniedziałku do piątku od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej, a w sobotę od godziny dziesiątej do godziny piętnastej.